Nasza społeczność na Blockstar Planet jest taka jak wszechświat, taka ogromna, a odkryliśmy jego tylko maleńki kawałek. I wspaniałe wiadomości użytkowników tej gry, które wam dzisiaj pokażę, na pewno wam to udowodnią. Ej, co mam zrobić, jak mam misję użyj wiadomość? X D, użyć wiadomość. Ale ta misja nie polega na użyciu wiadomości, tylko tak właściwie to na czym? Zastanówcie się. Rita Blasta, proszę dać mi metal, ale po to prosić bota, który nie żyje, nawet tylko sobie stoi i tańczy w Nexusie, lepiej po prostu pójść sobie, jakby wyjść z domu, znaleźć taką blachę na ziemi, ją sobie wziąć i ułożyć z niej totem i do niej się modlić i tańczyć. Przecież to bardzo inteligentny pomysł. Zaraz powiem wszystkim, że jesteś oszustką. X D D D D, w czym niby? No bo nie chcesz ze mną być. Biorąc pod uwagę te całe wiadomości, niedługo pewnie powstaną nowe trudne sprawy. Gdzie jedziecie na ferie? Ja do Włoch, B zamknąć nawias, wy chyba nigdzie X D. Dopiero początek roku, bruch. Początek roku? Pytam się o ferie. No to ci piszę, że po-, początek roku, więc jakby dlaczego mam już planować ferie? Za niedługo ferie, więc jakby ktoś chciał, to by już planował. Moi rodzice już od pierwszego stycznia zarezerwowali hotel. Widzę, że tylko ja ekskluzyw mam wakacje. No właśnie, ja wyjeżdżam sobie do Włoch, a wy jesteście nubki, macie zostać tutaj i mi przyczyścić zamek. Przepraszam, czy może mi ktoś pomóc? Utknęłam w puzonie. Jakby jestem naprawdę bardzo ciekaw, jak do tego doszło. Pytajnik, co, co, no co, X D, średnik, myślnik, średnik. Czyż to nie jest bardzo inteligentna konwersacja? Ona kiedyś będzie w podręcznikach do historii. I mówię wam to. Masz być moim chłopakiem. No teraz to już nie trudne sprawy, tylko jakieś tam gry małżeńskie. Hej, P X P I O X, dodaj do zyny. Nie wiem, co to zyny, więc wpisałem to w internet, ponieważ internet jest bardzo inteligentny i wyszło mi, że zyny to cynk. Czy znasz bakę szkór? Jeż szkór. Green. Czy lubisz jeże? Napisz zwierzę, które lubisz. Y, gdyby mnie ktoś zapytał, czego ja się nauczyłem przez całe swoje życie w szkole, to bym mu właśnie odpisał coś takiego. W ogóle podobno dziewczyna cy cię rzuciła Blockbjorn. Ale Cezar Centauri to nie dziewczyna. No co się tak na mnie gapicie? Takie są fakty. Boję się pierogów z pomidorami, bo wtedy jestem inna. No i zobaczcie, pierogi z pomidorami to stan umysłu. Hej, jak grasz w B S P, jak nie, to mogę twoje konto? No ale skoro piszesz takie wiadomości, to znaczy, że masz konto. Won z mojej kopalni, blok i z gły. I H zero X J X z tym, że jestem kobieta. Chcę być rycerzem. A ja chcę być czarującą księżniczką Barbie na wielkim takim różowym koniu, która jest też czarną księżniczką i rycerką i kucharką. Noob, Kidos, mój tata to Freeze, twój nie X D D D.
Czekaj, co? Mój tata to Freeze, twój nie, X D D. No to gratulacje, taki flex normalnie, że szok. Pewnie teraz jeszcze sobie popijasz napoje ekipy i z zegarkiem ekipy i wszystko zaklejasz taśmą ekipy. Czemu się ciągle wylogowujesz? Jakby mam prawo X D. Nie, co? Słuchaj się mnie albo cię zablokuję. <laughs> Dobre, dobre, po prostu widzę, że jakiś, nie wiem, samiec alfa na Blockstar Planet czy co, bo jakby, nie wiem, uważajcie, nie wylogowujcie się skąd, bo to bardzo groźne. Penny to handlarka broni nielegalnych, bad girl z niej, no. Ogólnie ten Next Fly, czy jak mu tam ma jakiś gang.
Totalnie zgadzam się ze słowami tego użytkownika.
Hashtag kropka, hashtag kropka, hashtag kropka, hashtag Grzegorza z FNAFa. Jestem Arabem, fajnie, biedny Grzesiu, ja helikopterem, X D D D D K K X, co jest? Nauczyć kogoś robić hibi, helikopter bojowy. O Jezu, helikopter, helikopter, parakopter, parakopter. Czy wy też jesteście Arabami, tak jak tamten użytkownik? Podzielcie się wynikami tej cudownej ankiety w komentarzu. Mam nadzieję, że ten film był dla Was śmieszny i że to po prostu się dla Was podobało. Jeżeli chcecie więcej filmów właśnie tego typu z jakichś śmiesznych wiadomości, to mi je możecie wysyłać albo na Messengera, albo na Discorda, albo na Instagrama, jak kto woli, to wtedy na pewno będzie właśnie więcej filmów tego typu. A ja jak zwykle próbowałem być śmieszny, ale coś mi nie wyszło. Dziękuję bardzo osobom, które jeszcze wysyłały mi właśnie zdjęcia jakichś śmiesznych wiadomości z poczty, dzięki, między innymi Amaczy i Solce. Bardzo Wam dziękuję i Was pozdrawiam. Widzimy się w następnym filmie. Pa!